Tą uroczystością rozpoczynamy obchody naszego 25-lecia. Zacznę od Superwektora, czyli komisarz Lewandowski. To jest człowiek, który wywarł bardzo poważne piętno na polskiej gospodarce.
Najważniejsze jest to, że mamy szczęśliwą geopolitykę, przyjazne otoczenie międzynarodowe, czego nie doświadczyły poprzednie pokolenia, a Stowarzyszenie Pracodawców Rzeczpospolitej jest symbolem tej ciągłości.
Dla LuxMedu jest to bardzo prestiżowa nagroda. No i przede wszystkim bardzo się cieszymy, że całą naszą pracą przez 21 lat zasłużyliśmy na tą nagrodę. No i to jest przede wszystkim wielkie podziękowanie dla wszystkich, którzy brali w tym udział, czyli naszych pracowników.
Wydaje mi się, że to, co jest najważniejsze, to to, co my przekazujemy innym, czyli budujemy pewne takie wzorce, wartości. I to jest najważniejsze, żeby zobaczyć, że te następne pokolenia rzeczywiście odnoszą sukces.
Już od dłuższego czasu nie otrzymałem żadnej dużej, poważnej nagrody, także to bardzo miłe, dopinguje, jakby wspiera i myślę, że przyczyni się do tego, że będzie jeszcze więcej jakby energii pozytywnej, żeby ciężko pracować w kolejnych latach.
Ja jestem bardzo zadowolony i chciałem podziękować tutaj w imieniu całego zespołu tak naprawdę, który bardzo mocno i ciężko pracował na to, że ta nagroda ostatecznie została nam przyznana.
Moje marzenie jest bardzo krótkie. Chciałbym, żeby w Polsce również ziściło się przesłanie Billa Clintona, gospodarka głupcze.